Cześć! Co się kręci dziś w internecie? Nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych Grzylek, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonuję małego streamerka z craft furu. Dla mnie będzie utrudnienie w tym takie, że muszę zmieścić się w 5 cm długości. Ale dlaczego, o tym opowiem dalej w filmie. Ten film nie jest sponsorowany, zasób sprzętu jest moją własnością, a odcinek ma charakter edukacyjny. Tu specjalne podziękowania dla moich przyjaciół Jacka Supernaka i Bartka Rozwadowskiego, bez których ten odcinek tak prędko by nie powstał, oraz dla Mariusza Twardego za wsparcie i motywację. Niech wiedzie intro i zaczynamy. Do przygotowania tego streamerka będę potrzebował oczywiście haczyk. Haczyk mam HANAK H950 o rozmiarze 10, bo będzie to malutki streamerek. Nić wiodąca biała, Uni 8/0. Standardowo przymocowujemy ją do trzonka haczyka, dokładnie wokół po całej długości, tak żeby nam się materiał nie rotował. Gotowe. Nadmiar odcinamy do kosza. Teraz będę przygotowywał tylną płetewkę, żeby ją tak było widać. Wykorzystam do tego dubbing, który bardzo lubię. Spirit River Lightning Dubbing to jest kolor Sherbet. Ok, musimy go tak ładnie wyczesać, żeby był dłuższy. Wyczesać, żeby był dłuższy. Wyczesać, złożyć znowu w połowie. Złożyć znowu w połowie. O, tak jak tu trzymam. I teraz w połowie mocujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaginam do tyłu, wszystko ładnie jest u góry przymocowane. Odwieszam bobinek pod ukosem obcinam. Ta płetewka będzie spod tułowia tylko i wyłącznie dawała taki refleksik czerwony. Ok. Teraz obracam moje imadło o 180 stopni. Będziemy przygotowywać craft fur. Wycinam pęczek. I teraz łapię tu za dłuższe te włosy i to podbicie wyczesuję. Wyczesałem. Odłożę sobie na momencik ten pęczek, bo muszę jeszcze jeden pęczek dociąć.
Ok, i to samo. Łapię dalej za dłuższe włosy i to podbicie wyczesuję. Łapię teraz te dwa pęczki, złączam razem, wyczesuję z tej strony i jeszcze tutaj raz sprawdzam, czy wszystkie krótsze włoski wyczesałem. Tak? Biorę jeszcze mój wyczesywacz grabie, ładnie ułożę, odłożę, igła, rozdzielam na pół, robię takie V. I teraz muszę jeszcze odmierzyć, jak to będzie wyglądało, bo muszę się zmieścić w 5 cm. Tu mam mój haczyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dotąd ogonek ma sięgać. Akurat tu będę mocował. Dobrze, dobrze złapałem moje V. Tu odległość odmierzona. Łapię. Wkładam tutaj. I teraz troszeczkę inną techniką, bo dwa luźne obroty. Zawieszam naszą nawijarkę pod swoim ciężarem i ładnie ustawiam nasz craft fur, żeby się nie obrócił, żeby był ładnie. Nadmiar obcinam. Wracamy muchą do góry. O to chodziło. Jest w połowie. Wracam do mojego kolanka. Płetewki. No i teraz zajmujemy się craft furem Grizzly. Tak samo, tylko tu troszeczkę będziemy mieć więcej zabawy, bo jest więcej podbicia, a nam zależy tylko na prążkowanych włoskach. To do śmietnika. Do śmietnika. Odkładam nasz pęczek i obcinam następny. Łapię za te długie włoski. Krótkie mi nie są potrzebne. I odkładam pęczek na pęczek.
I następna porcja. Streamerek muszę wykonać do 5 cm, bo planujemy znowu pojechać na Sawę Bochinkę, a tam, żeby połowić fajne ryby w okresie, kiedy nie wolno łowić, jeszcze jeden pęczek, w okresie, kiedy nie wolno łowić głowacic, to maksymalna długość streamera 5 cm. I jeszcze tutaj mam z tej strony takie ładne, białe craft fur odłożę, żeby tu nie przeszkadzał. Takie ładne prążki grizzly. To do śmietnika. Biorę teraz cały pęczek. Sprawdzam, czy wszystko dobrze wyczesałem. Z tej i z tej strony. Ok. Odmierzamy długość. I taka sama technika, jak pokazałem. Jeden obrót luźny, drugi obrót luźny, zostawiam nawijarkę, układam ładnie palcami, żeby zajęło połowę górną. Sprawdzam z tej strony, jest ok. Z tej też. Przytrzymuję. Blokuję tutaj pozostałą część materiału. Nadmiar odcinam i do kosza. Dalej blokuję. I kropelka naszego najlepszego kleju. Elastyczny, znaczy rzadki, który on sobie tam w głąb wpłynie, zwiąże. Jeszcze raz wykonujemy to samo, żebym nie marnował czasu. Mam już przygotowany tutaj pęczek. Wezmę jeszcze tylko moje grabeczki, wyczesywacz. Sprawdzę, czy jest ładnie wyczesane. Znowu igła, mniej więcej w połowie. Starajmy się bardziej więcej jak mniej. Ok. Układamy V.
Przymierzamy troszeczkę krócej. Jest ta sama sytuacja. Dwa luźne obroty. Delikatnie puszczam nawijarkę pod własnym ciężarem. Palcami formuję craft fur, żeby zajmował dolną połowę. Blokuję go, wracając trochę tutaj. I teraz przytrzymam i złapię go tutaj. Trochę bardziej z przodu. Łapię nadmiar, odcinam do śmietnika. To blokuję. To jakieś włoski mi zostały. Też odcinam. Sprawdzam ułożenie, wracam tutaj nitką. I dokładnie tak samo mam przygotowany drugi pęczek naszego Craft Furu Grizzly, jaki jest ładniutki. Zobaczcie. I tak samo tutaj troszeczkę krócej. Kładę go tutaj. Dwa luźne obroty pod własnym ciężarem. Układam. Sprawdzam z tej i z tej strony. Ładnie połówka górna zajęta. Ładnie blokuję. Nadmiar do góry i odcinam. I do śmietnika. Tu jeszcze jest jakiś włosek. I do śmietnika. Uciekam tu do początku. Co tu mi się przyczepiło? I mój klej. Staramy się zrobić w proporcji mniej białego jak ciemnej góry, żeby nam się streamerek nie obracał, bo to białe jest bardziej wyporne jak ten ciemny kolor grizzly. Teraz mam tutaj przygotowane specjalne urządzenie. Jest to z rurki, ze słomki do drinków wycięty fragment. Zaraz zobaczycie po co. Zakładam go tutaj. Obracam o 180. Mam przygotowany kolejny pęczek.
Białego przykładam, jest ok długość. Tu mam odmierzoną. Obracam w palcach, łapię tutaj, gdzie powinna być. Teraz mogę pętlę w dwa palce, żeby mi się nie przesunęło, bo jest blisko. Ładnie to układam. Łapię tu palcami i blokuję jeszcze ładnie, równiutko układam, póki mocno nie zwiążę. Sprawdzę z jednej i z drugiej strony. Jest ułożone odpowiednio, zadowala mnie to. Blokuję. Po co mi była ta słomka? Bo właśnie jak teraz podnoszę do obcięcia, to nie podnoszę materiału, który był już zamocowany. I do kosza. To samo zrobię z czarnym, tylko poprawię, bo dla demonstracji ta słomka jest przecięta tutaj na pół, dlatego możemy ją szybko ściągnąć i założyć ponownie. Ok, ostatni pęczek grizzly. Białym mamy odmierzoną odległość. Ok. Jeszcze jedna luźna, niech wisi. Teraz niech się dobrze rozłoży. Przymocowuję. Sprawdzam, gdzie mam oczko. Jeszcze oczko jest dobrze. Jeszcze ze dwa obroty. Mocuję. Łapię moją tą część, co została. Odcinam do kosza. Blokuję te pozostałe tutaj nitki. Ok, tą już mogę ściągnąć, odłożyć. I nasz klej. To ma być streamer wielokrotnego użytku. Bardzo łowny streamer. Bardzo wiele ryb na niego złowiłem. Niesamowicie skuteczny i dużo ryb i dużych przede wszystkim na niego. Teraz słomka od drinków w całości. Tylko jeszcze tą nitką tutaj sprawdzę, ile mam do oczka. Tak jest. Tam jeszcze na ze 2-3 obroty. Tutaj rozdzielić na pół.
I teraz popychamy naszą słomkę. Uciekamy nicią. Jeszcze raz i blokujemy zaraz za oczkiem. Jeszcze raz sobie popcham. Poprawię palce. Jeszcze raz. Ok, teraz finiszerek. Ładnie to sobie tam układało się. Jeden supełek, drugi supełek. Taki bogatszy. Ok. Zsunięte. Teraz nić wiodąca obcięta, już nam nie jest potrzebna. Odkładam. I teraz ładnie tutaj jest ułożone. Teraz mały fragment rurki, który po prostu przełożę, bo będziemy kleić oczy i formować głowę. Sprawdzam, zobaczcie, jak jest ładnie ułożone. Połowa na połowa. Zabieramy się za najgorszą robotę. Ja jak przygotowuję sobie streamery, to robię seriami do tego momentu, zakładam tylko pierścionki z tej słomki i później hurtowo zajmuję się klejeniem oczek. Mam do tego tam swoją metodę, ale teraz pokażę Wam na jednym troszeczkę inną. Biorę oczko na szpilkę. Teraz tutaj na igłę z drugiej strony na specjalne trzymadło. Klej. Muszę sobie przygotować tu latarkę. Klej UV. Robimy kropelkę. Jest ładna kropelka. Po to, żeby to oczko przymocować, obracam o 90 stopni. Ładnie kładę to oko. Sprawdzam. Dobrze leży, dobrze leży. To teraz laserkiem poświecimy.
I to specjalne urządzenie powinno mi puścić. Tak, puściło. Oczko zostało. To jest tutaj na końcówkę mojej igły. Mam nałożony kawałek, jak to by Marcin Daniec powiedział, prastelinki. Ok, ładnie oczko umocowane. Teraz obracam z drugiej strony. Łapię to oko. Zrobię odcinek, jak przygotować oczy, żeby dobrze kleić. Tutaj mi się przyczepiły włoski. Umocowane do igły. Oj, za duża. Bańka wychodzi. To ma być kropeleczka. Jest kropelka. I tak wszystko będziemy ładnie zabezpieczać. Inaczej sprawdzam ta pozycja. Tak sobie wrócę, żeby oczko równo nakleić. Latarka. Świecimy, świecimy. Powinno puścić. Powinno puścić. Chodzi o to, żeby tylko się dobrze przyłapało, bo i tak resztą będziemy zajmować się później. Tak, jest równiutko, równiutko ładnie naklejone. Teraz formujemy główkę. Biorę rzadki klej i tutaj kropeleczkę. On sobie tak szybciutko tam wpije się. Ładnie się te włoski ułożą. Ja poświecę. I ok, jest. I to samo zrobię z przodu. Ładnie włoski zabezpieczone na główce. Ok. Żeby nie było teraz zwężenia karku, to muszę pojechać moim pierścionkiem kawałek niżej. I jeszcze tutaj wpuścimy. Poczekam chwilę. Niech sobie tam się wpije. Ok, przyświecić. I jak wykonuję tak muchy takimi seriami, to krótko świecę, tak żeby klej nie płynął. Córka oczywiście robi pazurki. Później tatuś bierze lampę do pazurków. I tam ze 20 muszek wkłada na suszenie na półtorej minutki, 90 sekund i I gotowe. Jeszcze tutaj pod spodem kleimy. No i zostaje nam zabezpieczenie naszych oczek. Do tego użyję troszeczkę gęstszego lakieru UV. Później w opisie będą, które to były użyte. Ależ mi poleciała kropla. Na oko. Ładnie dookoła, żeby się... Na oko, ładnie dookoła, żeby się wszystko ładnie przykleiło. Sprawdzam ewentualną korektę. Robimy igłą. OK. Jest ładnie. Przyświecę. I zajmujemy się teraz drugim okiem. No nie wyleć mi teraz tak, żeby mi taka duża nie wyleciała. Teraz jakieś powietrze mi się dostało. Ok. Nałożony. Korekta szpileczką. Ładnie tutaj sobie może wsiąknąć. Tutaj ładnie na dół. Tutaj. Ok, sprawdzam. Jest ok. Latarka i świecimy. Odpinam. Ściągnę moją słomkę i pokażemy streamerka w całej jego okazałości. Ładnie go uczeszemy. O, tak ładnie się prezentuje nasz cierniczek. Tak możemy powiedzieć. Dla takich odstających wosków możemy błysnąć, ale z tym to naprawdę trzeba uważać. Zapalniczką krótkim ogniem, bo to wszystko tutaj syntetyk, więc płynie. Ok. Tu jeszcze jakbym tak przyjechał grabeczkami. Później on w wodzie tak ślicznie wygląda. Tak się prezentuje cierniczek. Z jednej, z drugiej strony dokładnie tak samo. Bardzo łowna mucha, bardzo skuteczna. Pięknie pracuje w wodzie. No i tak jak wspomniałem, jest niesamowicie skuteczna i nietrudna w wykonaniu. Dwa materiały, nitka, oczka. Tu tylko trzeba się z tym klejem namęczyć, troszeczkę nabawić, nabrać doświadczenia. Jeżeli podobało Wam się wykonanie tego streamerka z Craft Furu cierniczka, dajcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku.